WOTORE sześć. Wielki rewanż. dwudziestego pierwszego października, Konstancin Jeziorna. Kup pay-per-view na t v kropka wotore kropka com. Bilety na kup bilecik kropka p l.
Scena pierwsza, WOTORE Talk.
Czy mi się wydaje, czy podglądasz moje wypociny i to, co musiałem przygotować do tego programu. Oczywiście jeśli chodzi o Marcina Najmana i Pawła Jóźwiaka, e, to tutaj tych konfliktów jest tak dużo, że generalnie jest o co pytać. Natomiast będziemy się chcieli skupić też na naszym main evencie, czyli na Piotrku i na, na Denisie.
Miałem być gwiazdą, chuj, mnie przyćmiewają teraz.
Wiecie, co jest fajne? Że tyle tam sprzętu. A jak ja nie kliknę tutaj, to nic nie będzie.
Dziękuję bardzo. Tekst na zakończenie. Jak to się kurwa dopiero wszystko rozpoczyna od jutra. WOTORE sześć. Wielki rewanż. dwudziestego pierwszego października, Konstancin Jeziorna. Kup pay-per-view na t v kropka wotore kropka com. Bilety na kup bilecik kropka p l.